Polski klub wygrał europejskie rozgrywki i tak, mówię tu o naszych reprezentantach w piłce nożnej. Posłuchajcie tej historii. W sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć Polonia Bytom w rozgrywkach o Puchar Intertoto, mając w grupie takich rywali jak Lens, Schalke Gelsenkirchen czy Degerfors, zajęła pierwsze miejsce. W ćwierćfinale trafili na drużynę Karl Marx Stadt. Mimo dwubramkowej porażki w pierwszym spotkaniu w rewanżu odrobili straty i awansowali do półfinału. Tam musieli się mierzyć z drużyną R F C de Liège. W pierwszym spotkaniu porażka zero do jednego, ale rewanż można już było zaliczyć do udanych. Zwycięstwo trzy do jednego i awans do wielkiego finału. Tu może Was to zaskoczyć, ale też był dwumecz. W pierwszym meczu S C Lipsk wygrał z Polonią Bytom trzy do zera, ale w rewanżu na Stadionie Miejskim w Bytomiu nasza drużyna rozjechała ekipę z Lipska pięć do jednego i mogła się cieszyć z triumfu w Pucharze Intertoto. W nadchodzącym roku upłynie sześćdziesiąt lat od tych wydarzeń. Czy Legia lub Jagiellonia nawiążą do tego sukcesu Polonii Bytom?